Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z serii, w której zamawiamy sobie wraz z innymi youtuberkami ubrania w ciemno. Jeżeli nie widzieliście poprzednich części, to oczywiście zostawię Wam do nich link w opisie i w tym momencie u dziewczyn również powstały filmy tego typu, także na chwilę obecną macie sześć nowych odcinków do nadrobienia. I teraz tak szybko, pokrótce wytłumaczę Wam, albo właściwie przypomnę, na czym to wszystko polega. A więc te filmy nagrywamy wraz z Kasią, Asią, Sylwią, Magdą oraz Oliwią. I każda z nas jest odpowiedzialna za daną część garderoby, którą musi zamówić każdej z nas. Przykładowo ja w tym odcinku jestem odpowiedzialna za buty, także każdej dziewczynie zamówiłam parę butów. Jeżeli chcecie wiedzieć jakie, no to oczywiście musicie obejrzeć ich odcinki. I zawsze mamy jakiś konkretny temat przewodni, typu stylizacja wiosenna, stylizacja na święta i właśnie w tym klimacie staramy się dobierać ubrania. Natomiast w tym odcinku postanowiłyśmy zmienić trochę zasady i stwierdziłyśmy, że ubierzemy się w naszych stylach, tylko że jakby będziemy losowały, która czyj styl ma. W każdym razie w takim losowaniu wypadło, że mi przypadł styl Kasi, więc wszystkie dziewczyny zamawiały mi ubrania i dodatki w stylu Kasi, plus oczywiście żadna między sobą się nie konsultowała, więc jak ktoś na przykład zamówi eleganckie spodnie, to wcale nie wykluczone, że druga osoba zamówi sportową bluzę. Także może to być niezły miszmasz, zobaczymy, co z tego będzie. Ja tutaj mam już przygotowane paczki od dziewczyn, także myślę, że możemy przejść do odpakowywania. Tak jak zawsze te wszystkie paczki otwieram na odcinku i widzicie moją reakcję, co która dziewczyna mi zamówiła. Tak w tym wypadku wiem, co jest w tej paczce, dlatego że słuchajcie, przyszło do mnie pięć paczek z Zary i ja już się tak pogubiłam, nie wiedziałam, która jest do którego filmu, więc musiałam ją otworzyć, także widziałam już środek i wiem, że e, tutaj jest zamówienie od Kasi, także posłuchajmy, czym się kierowała, zamawiając właśnie tą rzecz.
No dzień dobry, moim zadaniem tym razem było zamówienie torebek i akurat Basia trafiła na mój styl, więc domyślacie się pewnie, że w tym przypadku nie było ciężko, po prostu zamówiłam torebkę, która przypadła mi do gustu, a czy przypadnie Basi, no to <laughs> zobaczymy już za moment.
I teraz uwaga, uwaga, e, tak jak mówiłam, otwierałam w tamtym czasie pięć paczek z Zary i ku mojemu zdziwieniu w jednej z paczek była torebka, którą ja sama sobie kupiłam, a w drugiej paczce dwie dokładnie te same torebki z Zary od Kasi. Także Kasia wysłała mi rzecz w jej stylu i jak się okazuje, jest to też y, trafne w mój styl. Klasyczna, beżowa, inspirowana wiadomo bottegą, z takim złotym łańcuchem. No, także torebka bardzo ładna, odwieszam ją i możemy przejść do odpakowywania kolejnej paczki. I już widzę, że jest to dodatek, a za dodatki była odpowiedzialna Magda, także zobaczmy, czym kierowała się przy wyborze.
Cześć, to Suzy z kanału Suzy Life Vlog. Dla Basi miałam wybrać coś w stylu Kasi. A styl Kasi z jednej strony jest taki bardzo delikatny, kobiecy, dziewczęcy, a z drugiej można znaleźć jakieś takie mocne akcenty, na przykład mocne buty. Ja byłam odpowiedzialna za akcesoria i zdecydowałam się na coś bardzo delikatnego. Mam nadzieję, że się spodoba.
Okej, no i w środku, słuchajcie, mamy piękną chustę marki Liu Jo. E, powiem Wam, że to jest super dodatek. Sama jak w poprzedniej części miałam dodatki, to właśnie zamawiałam dziewczynom chusty, bo z nimi tak naprawdę można zrobić wszystko. Można przewiązać przez szlufki w spodniach jako pasek, można e, przywiązać do rączki torebki, można zawiązać na głowie. Tak naprawdę w zależności od tego, jak lepiej sprawdzi się w stylizacji, tutaj można kombinować, więc naprawdę bardzo fajny strzał. E, no i też kolory całkiem spoko, chociaż są dosyć ciemne, ja raczej yy, decyduję... A, zaraz! Ja zapomniałam, że to jest w stylu Kasi, a nie w moim stylu, <laughs> więc ja też nie wiem, jak ja mam oceniać te rzeczy. Czy to jest w stylu Kasi? W sumie Kasia też chodzi w chustach, dosyć często nawet. Ale powiem Wam, że w dotyku jest ona okropna i właśnie sprawdziłam skład i tak jak myślałam, jest to stuprocentowy poliester. Bardzo nieprzyjemna, więc szczerze mówiąc niechętnie bym nosiła to na głowie. Raczej jako ozdoba właśnie do torebki czy do spodni. Czas na trzecią paczkę i tutaj e, nie jestem w stanie określić, czy jest to góra, czy dół. Okej, początkowo myślałam, że jest to góra, ale jednak jest to dół. Za doły była odpowiedzialna Oliwia.
Cześć wszystkim, tutaj Oliwia z kanału Oliwia Nincewicz i dla Basi w stylu Kasi zdecydowałam się na spódniczkę. Nie wiem dlaczego, ale od razu jak zobaczyłam tą spódniczkę na stronie, to pomyślałam sobie, że to jest właśnie ta. Wiem, że Kasia chodzi dużo w spódniczkach, lubi spódniczki krótkie, zwiewne, także myślę, że ta powinna się nadać. Sprawdźmy tylko, czy Basi się spodoba.
Okej, to jest totalnie styl Kasi i totalnie nie mój styl. Jest to spódniczka biała w grochy z wiązanym paskiem w talii. W sumie uważam, że będzie wyglądała uroczo. Wygląda bardzo ładnie, sama raczej na taką bym się nie skusiła, ale faktycznie Kasię kiedy, nie, w sumie nie wiem jak teraz, ale kiedyś bardzo, bardzo często widziałam ją w takiej spódniczce. Ma taką właśnie jedną swoją ulubioną, białą w grochy, także faktycznie, jeżeli chodzi o styl Kasi, trafione idealnie. No dobra, no to odwieszam i zobaczymy <laughs> na samym końcu w podsumowaniu, jak będę wyglądała w stylizacji na Kasię stworzoną przez dziewczyny w ciemno, nie konsultując się między sobą. Jeżeli wy nie ogarniacie, co tutaj się dzieje w tym filmie, to spoko, ja trochę też. Czas na paczkę numer cztery. I tutaj mamy górę, a za górę była odpowiedzialna Asia.
Cześć, tu Sylwia shinysyl. Dla Basi zamawiałam top w stylu Kasi. Basia, Kasia, dobrze to się rymuje. Zauważyłam, że Kasia często nosi wiązane sukienki, wiązane topy, więc coś takiego zamówiłam Basi. Jestem bardzo ciekawa, czy Ci się spodoba.
O wow, ej, powiem wam, że dziewczyny na ślepo totalnie się zgrały. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie już trochę przesada, ale zobaczcie, że ta bluzka ma grochy. Spódnica w grochy, bluzka w grochy, swoją drogą jest ona biała, więc idealnie do takiej biało-czarnej spódniczki.
No powiem Wam, że w ciemno, ale póki co ta stylówka wygląda mega, mega spójnie. I znów jest to totalnie styl Kasi. Kasia ma milion takich bluzek. Ja nawet któregoś razu byłam z nią w Laurelli, przymierzała tego typu bluzkę, w sensie bluzkę o takim kroju. Ja tak na nią patrzę i mówię, a ty nie masz takiej już w szafie? Kasia powiedziała, że faktycznie ma kilka podobnych, no ale to jest taki jej ulubiony krój, więc strzał w dziesiątkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. Pogubiłam się, bo tutaj mam e, takiego oto screena ze zdjęcia z tych losów i tutaj naprawdę ciężko to ogarnąć. Przed chwilą była góra i powiedziałam, że za górę była odpowiedzialna Asia, ale tak naprawdę była odpowiedzialna Sylwia, która ma ubrania w stylu Asi. Rozumiecie? I teraz zostały już tylko okrycia wierzchnie i właśnie Asia była za nie odpowiedzialna. Także teraz posłuchajmy, czym kierowała się Asia, wybierając mi coś, co jest w tym pudle.
Cześć, z tej strony Asia z kanału ashplumplum. Dla Basi wybrałam marynarkę, ponieważ wiem, że Kasia kocha marynarki, ma ich mnóstwo w szafie. Nie wiem, czy do końca taką kolorystykę, natomiast bardzo mi się spodobała, także stwierdziłam, że zaryzykuję i jestem ciekawa, Basia, jak będziesz się czuła w takiej pudełkowej, oversize'owej marynarce.
Także otwieramy. I jest to taka beżowa marynarka. Znów jest to idealnie strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o styl Kasi. Kasia uwielbia marynarki, uwielbia beżowe marynarki, chociaż może nie do końca taka dziesiątka, bo ta marynarka ma ciemne guziki. Ja wiem, że Kasia zawsze zwraca uwagę na guziki i po prostu to ją drażni i one muszą być w kolorze marynarki albo jakimś takim zbliżonym. Jak jest jasna marynarka, to jasne guziki, a nie ciemne. Ja ogólnie marynarki bardzo lubię, nawet praktycznie identyczną mam w swojej szafie, więc to również jest rzecz, która trafia i w styl Kasi, i w mój styl. E, tylko że ja mam oczywiście z innej firmy, bo o tej słyszę pierwszy raz w życiu. Ale to jeszcze nie koniec, dlatego że ja byłam odpowiedzialna właśnie za buty, wszystkim dziewczynom zamawiałam buty e, i sobie musiałam dobrać tę część garderoby ze swojej szafy. I Kasia bardzo, bardzo często do swoich stylizacji używa martensów. Łączy je tak naprawdę i ze sportowymi, i z eleganckimi stylizacjami. Widzę ją w nich non-stop, zabiera je ze sobą wszędzie, więc yy, co prawda martensów nie mam, ale ze swojej szafy dopasowałam yy, tego typu yy, botki. Myślę, że bardzo podobne wizualnie, też czarne, też wysokie, także takie buty inspirowane stylem Kasi. No i co? Teraz przebieram się w całą tą stylizację stworzoną w ciemno i zobaczymy, jak będę wyglądała ja w wersji na Kasię. Okej, jest to ewidentnie stylizacja na Kasię. Tak się jeszcze prezentuje z butami. Powiem Wam, że mega mi się to podoba.
I szczerze, normalnie myślę, czy nie powinnam zacząć chodzić w tego typu spódniczkach, bo w swojej szafie nie mam jeszcze ani jednej. A naprawdę mi się to podoba, ale tak bardzo widzę w tym Kasię. Po prostu czuję się jak Kasia. Zresztą zobaczcie tutaj kilka zdjęć przykładowych ostatnich z Kasi Instagrama. Moim zdaniem to jest kopiuj wklej. Postanowiłam założyć tą chustkę jednak na głowę, dlatego że Kasia właśnie ostatnio takie chustki na włosach nosi. To też widzieliście przed sekundą na tych zdjęciach. No, ale powiem Wam, że nie. Stylówka jest dziesięć na dziesięć. Przede wszystkim dziewczyny super się ze wszystkim zgrały. Jest to jedna spójna stylizacja, a potrafiło być w innych odcinkach naprawdę różnie. Szczególnie w ostatnim, gdzie robiłyśmy stylizacje monochromatyczne. Ja miałam całą czerwoną stylówkę i oj, słuchajcie, tam się działo, tam były różne kombinacje. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to polecam. No i teraz do tej stylówki przymierzę jeszcze marynarkę. Nie zrobiłam tego na samym początku, no bo wiadomo, marynarka całą stylówkę wręcz przysłoni, więc wstępnie chciałam Wam pokazać, jak się to prezentuje. No a tak prezentuje się stylizacja z marynarką, no, no nie, no powiedzmy sobie szczerze, ona tutaj akurat nie pasuje. Co prawda jest totalnie w stylu Kasi, ale może nie do takiej stylizacji, bo jednak cała stylówka wyszła mocno wakacyjnie, a marynarka jest jednak taka bardziej, wiecie, elegancka. Też wydaje mi się, że nie do końca pasuje do tej spódniczki, no i tak samo do topu. Myślę, że tutaj prędzej sprawdziłby się gładki biały top niż takie z wiązaniem, bo to wiązanie, wiecie, tak po prostu wyskakuje tutaj między tą marynarką i to wygląda dosyć śmiesznie. Ale uważam, że naprawdę wszystkie dziewczyny świetnie poradziły sobie z tym wyzwaniem. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Ja naprawdę czuję, że w takiej stylizacji śmiało mogłabym iść na miasto, tylko chętnie zamieniłabym chustkę na niepoliestrową, bo tutaj po prostu już mi gorąco od niej. E, w każdym razie, jeżeli chcecie zobaczyć, co ja zamówiłam reszcie dziewczyn i jak wyszły ich stylizacje i która z nich miała stylizację na mnie, a dobra, to w sumie widzieliście na screenie, no ale jeżeli chcecie zobaczyć, e, jak u Asi wyszła stylizacja na mnie, no to też koniecznie wpadajcie e, i możecie też pisać w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze jakąś youtuberkę, a może youtubera zobaczyć w naszym wyzwaniu. Także dawajcie znać, ja Was odsyłam jeszcze na mojego Instagrama, możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco. No i żegnam się z Wami do następnego filmu. Pa!